Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam przyjemność poprowadzić dzisiaj warsztat zatytułowany Ja, inny i świat i będę mówić o relacjach pomiędzy tymi elementami w kontekście przezwyciężania w filozofii współczesnej uwikłania w dualizm. I postaram się odpowiedzieć na pytanie, dlaczego to jest tak ważne także z punktu widzenia współczesnych koncepcji tożsamości. Ale może najpierw powiem o samej inności, kilka słów. Filozoficzne myślenie o inności oczywiście ma swój bardzo wyrafinowany teoretyczny charakter. Niemniej zawsze w jakiś sposób łączy się z problemami społecznymi i politycznymi, a dzisiaj też, co szczególnie ważne, problemami ekologicznymi. Poszerzyły się, można powiedzieć, obszary etycznego odnoszenia się do inności. Innym dzisiaj jest nie tylko drugi człowiek, ale też zwierzę. Zwierzęta od niedawna zaczęły być rozpatrywane także jako podmioty w relacji z człowiekiem w filozofii, w etyce. Historia pokazuje, że inny był dla filozofów nieustającym wyzwaniem etycznym i poznawczym. I jak pisze Magdalena Środa w swojej nowej książce, którą notabene bardzo polecam, zatytułowanej Obcy, inny, wykluczony, zauważa tam, że kategorie takie jak swój i obcy powinny znaleźć się w kantowskich tabelach apriorycznych pojęć intelektu jako transcendentalne warunki poznania, co oznacza, że pojęcia te, pojęcia związane z relacyjnością, powinny być tak samo ważne jak pojęcia, które warunkują nasze poznanie, nasze odnoszenie się do prawdy czy odnajdywanie pewności wiedzy. Można powiedzieć, że filozofowie najczęściej dochodzili do takiego martwego punktu, w którym relacja z innym przybierała charakter walki albo jakiejś gry o przetrwanie tożsamości lub walki o uznanie, jak powiedział Hegel, który opisał relacje międzyludzkie, jak zapewne Państwo pamiętają, w kategoriach panowania i niewoli. Sartre na przykład powiedział, że piekło to inni. I według Sartre'a w relacji z drugim człowiekiem zawsze zachodzi taka sytuacja, że albo to ja uprzedmiotawiam drugiego człowieka, albo to on uprzedmiotawia mnie i nie ma innej możliwości.
Zatem relacja z innością wpisana jest w podobny schemat jak relacja podmiotu do przedmiotu. I teraz pytanie, jak wyjść z tego błędnego koła? Zdaniem krytyków takiego podejścia podmiotowo-przedmiotowego trzeba wyjść poza dualistyczne opisy w ogóle, poza perspektywę reprezentacji, w której to jeden byt przedstawia sobie drugi, a ten drugi biernie oczekuje na bycie przedstawionym. Mamy więc tutaj od razu wpisaną kategorię dychotomię bierności i pasywności. I jak tego dokonać? Można powiedzieć, że na takim najbardziej podstawowym, kognitywnym poziomie już samo myślenie przebiega według procedury negacji i żeby wyróżnić przedmioty z otoczenia, nadać im nazwy, przypisać im jakieś cechy charakterystyczne, umysł potrzebuje ciągle dokonywać podziałów, potrzebuje stawiać granice, potrzebuje typologizować. Można powiedzieć, że myślenie porusza się nieustająco między tak a nie i opiera się właśnie na selekcji treści. I w ten sposób poznajemy, w ten sposób integrujemy treści poznawcze poprzez ich właśnie utrwalanie, uznawanie albo odrzucanie i wypieranie ze świadomości. Powiem tak, jako filozofce jest mi trudno z tym dyskutować, ponieważ to już wymagałoby kompetencji naukowych. Niemniej mogłabym polemizować z przełożeniem takiego schematu na opis tworzenia się podmiotowości. Można zadać pytanie, czy musi się odbywać na podobnych zasadach tworzenie się podmiotowości, jak właśnie ten proces poznawczy. Poprzez separowanie się z otoczenia, odróżnianie się od tego, co inne i utrzymywanie tej separacji, tego oddzielenia w nieustającej walce o swoją tożsamość. Pytanie to jest o tyle istotne, że właśnie takie rozumienie tożsamości wpływa na relacje z tym, co inne, definiując ją nieustająco jako taką nieusuwalną opozycję. Problemem więc nie byłby sam fakt myślenia za pomocą opozycji, ale przekładanie tego mechanizmu na rozumienie procesów tożsamościowych, a następnie kulturowych, społecznych, politycznych, międzyludzkich, a na co coraz częściej dzisiaj zwracamy uwagę także międzygatunkowych. Pytanie jednak, czy jesteśmy w stanie nie dokonywać takiego przełożenia. Powiem może w olbrzymim skrócie, jak to wyglądało do tej pory w historii filozofii. Zaczynając od tego, że już presokratycy mówili o ścieraniu się przeciwieństw jako o dynamice, która leży u podstaw kształtowania się rzeczywistości. Niemniej to Platon dokonał prawdziwie dualistycznego podziału, który wpłynął później na całe pokolenia filozofów. Wedle Platona, jak przypomnę, to co cielesne, zmysłowe, materialne jest tylko odbiciem ideału, którym byłby rozum, to co rozumowe. Mamy więc pierwszą dychotomię, zjawisko a rzeczywistość, gdzie po stronie zjawiska, czyli czegoś nietrwałego i zaciemniającego poznanie, sytuuje się cała materialność i zmysłowość, a po stronie prawdziwej rzeczywistości rozum, którego triumf polega tutaj na tym, że rozpoznaje, że zmysły to iluzja, że cielesność jest iluzoryczna. Zatem kolejna dychotomia, która idzie za tym tokiem myślenia, to ciało versus dusza. To Platon jest autorem słynnego powiedzenia: ciało jest więzieniem duszy. Trzeba tutaj szczególnie zwrócić uwagę na fakt, że w dualizm platoński od początku wpisana jest zdecydowana hierarchiczność. To znaczy waloryzacja, która powoduje, że akurat w tym przypadku rozum ceniony jest wyżej niż ciało i takie negatywne ujęcie cielesności będzie potem kontynuowane w tradycji chrześcijańskiej, na przykład u Augustyna i u świętego Tomasza, ale w pełni rozwinięte zostanie przez Kartezjusza, którego zazwyczaj przywołuje się już tradycyjnie jako ojca nowożytnego dualizmu. Kartezjusz mówił o dwóch substancjach, res cogitans i res extensa, czyli o rzeczy myślącej i rzeczy rozciągłej. Ta pierwsza jest tradycyjnie już tą lepszą połową rzeczywistości. To właśnie myślenie, rozum czynią z nas ludzi i warunkują naszą pozycję w świecie. Świat rozciągły, natomiast świat materialny, nie zawiera żadnej własnej intencjonalności ani woli i wedle Kartezjusza jest pewnego rodzaju taką organiczną maszynerią. Można więc powiedzieć, że zachodnia tradycja filozoficzna charakteryzuje się hierarchicznie rozumianym dualizmem i opisując dychotomię rozpoznawane jako kluczowe dla dziania się tego, co jest, czyli rzeczywistości, ustawia je w pary, w których jeden element zazwyczaj dominuje nad drugim. Jeden element jest uprzywilejowany wobec drugiego i zajmuje wyższe miejsce w hierarchii. <clears throat> Taka perspektywa dualistyczna zawsze będzie pociągać za sobą rywalizację czy walkę, o której mówili Hegel i Sartre. Na poziomie społecznym i etycznym takie właśnie tradycyjnie utrwalone dychotomie jak umysł-ciało, mężczyzna-kobieta, kultura-natura, aktywne-bierne, historia-materia i tak dalej, przyczyniają się do opresji i dyskryminacji jednostek i całych grup, którym są narzucane. Generują wykluczające wartościowanie.
Na przykład charakteryzowanie kobiet jako z natury irracjonalnych, bardziej uwarunkowanych swoją cielesnością niż mężczyźni, przekłada się na umiejscowienie ich po z góry określonej stronie, także innych dychotomii. Po stronie bierności, po stronie większej emocjonalności, po stronie materii, natury itd., co umacnia hierarchiczność i uprzywilejowanie tego, co męskie wobec tego, co żeńskie. Podsumowując, można powiedzieć, że zwiększona obecnie wrażliwość na relacje pomiędzy teorią a praktyką, a co za tym idzie na zauważenie korelacji pomiędzy teoretycznym hierarchizowaniem a wykluczeniem społecznym, jest powodem, dla którego dualizm stał się dzisiaj tak bardzo niepożądanym podejściem filozoficznym. A także na pewno spowodował to głos wykluczonych. Mówiąc o głosie wykluczonych, odwołam się tutaj szczególnie do filozofii feministycznej, którą się zajmuję zawodowo. I można powiedzieć, że w filozofii feministycznej ukształtowały się dwie główne strategie przezwyciężania takiego dualistycznego myślenia. Jedna polega na kwestionowaniu dualizującego myślenia w całości i poszukiwania zupełnie innych porządków interpretowania rzeczywistości. Druga to takie przeinterpretowanie dualizmu, aby skupić się wyłącznie na krytycznym podejściu do wpisanej w niego hierarchiczności. Pierwsza z tych strategii wybierana jest zazwyczaj przez tak zwany feminizm równości, za którego przedstawicielkę uważa się na przykład Judith Butler. I zwolenniczki tego podejścia <clears throat> uważają, że podkreślanie różnic między płciami potwierdza szkodliwy dualizm, utrwala szkodliwe stereotypy i zamyka nas w narzuconym binaryzmie i heteronormatywności. Nie da się ich zdaniem pokazać pewnej i wyraźnej granicy między tym, co męskie i żeńskie, między tym, co naturalne i kulturowe, pasywne i bierne i tak dalej. Bez wcześniejszego założenia takiej granicy, a to już jest aktem autorytarnym i wykluczającym. Druga z kolei strategia wpisuje się bardziej w feminizm różnicy, którego zwolenniczki, jak na przykład Rosi Braidotti, o której będę też później mówić więcej, Będą chciały zachować i dowartościować elementy przypisywane kulturowo kobiecości, takie jak cielesność, materialność, irracjonalność czy bliskie powiązanie ze światem natury, szukając kobiecego podmiotu wbrew poststrukturalistycznej krytyce, że sam podmiot, samo tworzenie podmiotu już jest aktem opresji, aktem pewnego wykluczenia. Jak mi się jednak wydaje, najnowsze koncepcje feministyczne, mam tutaj na myśli głównie nurt nowego materializmu, w którym spotyka się zarówno Butler, jak i Braidotti, a także Karen Barad na przykład, o której będę też dzisiaj mówić. Więc te najnowsze koncepcje feministyczne ewoluują już ponad ów także być może sztucznie dychotomiczny podział na feminizm równości i feminizm różnicy. Opowiadając się za takim stanowiskiem, w którym nie będzie chodzić ani o rezygnację z opisu różnicującego, ale także nie będzie chodzić o podkreślenie różnic, ale o pokazanie ich płynności, zmienności czy elastyczności. Zatem zamiast podmiotu utworzonego na bazie takich hierarchicznych dychotomii, proponuje się elastyczną, płynną podmiotowość, która opisywana jest jako proces, jako stawanie się i jako przede wszystkim relacja, czyli główną cechą takiej podmiotowości jest wchodzenie w relację z otoczeniem. Przykładem dyskusji z tradycją filozofii podmiotu jest koncepcja podmiotów nomadycznych autorstwa Rosi Braidotti. Braidotti proponuje metaforę podmiotu nomadycznego jako pewną alternatywę dla podmiotu kartezjańskiego, który został opisany jako gmach, jako fundament wiedzy pewnej i wyraźnej. Czyli cała taka metaforyka, która stoi za podmiotowością kartezjańską, prowadzi do skojarzeń właśnie z takim trwałym fundamentem, podmiotowością, która otoczona jest murami. Podmiot nomadyczny jako alternatywa to przede wszystkim byt będący w ruchu, nie obudowujący się murami, wchodzący w różnorakie relacje, nie separujący się od świata. Jednak jako metafora, czy jak mówi Braidotti, figuracja podmiotowa, nomadyczność niekoniecznie reprezentuje rzeczywiste podróżowanie, ale ruch, gest czy też akt oznaczający obalanie konwencji, przekraczanie granic, a tym samym poszerzanie perspektywy.
Nomadyczna tożsamość zatem kształtuje się zupełnie inaczej niż podmiotowość kartezjańska. Wyłania się bardziej z takiej wewnętrznej dynamiki podmiotu, tożsamości, niż z zewnętrznych opozycji wobec innych, wobec świata. Przemieszczający się nomada zawsze jest inny w miejscach, do których przybywa, więc jest jakby oswojony bardzo dobrze z doświadczeniem inności. Z drugiej strony nomada dzięki temu porusza się wśród innych jak wśród swoich, czyli ta inność nie jest dla niego czymś przerażającym, przed czym musi się bronić. Wizja takiej podmiotowości daje zdaniem Braidotti pewną etyczną nadzieję. Uważa ona bowiem, że to właśnie wizja wieloaspektowości świata, tego, że świat jest pełen różnorodności, a świadomość ta wynika właśnie z tego ruchu podmiotowości nomadycznej, świadomość taka generuje postawę etyczną, która nie jest pochylaniem się rozumnego ja nad innym, albo też porzucaniem samego siebie dla innego, czyli nie jest jakimś martyrologicznym, można powiedzieć, aktem podmiotowości, ale jest to etyka, która opiera się na podobieństwie w pewnym sensie, na szacunku, na wymianie i współczuciu i nie potrzebuje wielkich słów, jak mówi Braidotti, nie potrzebuje mydlanych baniek ontologicznego bezpieczeństwa. I Braidotti stawia sobie zadanie przełożenia abstrakcyjnych pojęć i tych metafor podmiotowych na działania polityczne. Dlatego takie kategorie jak współczucie czy odpowiedzialność pojawiają się tutaj jako pewne takie wehikuły przeniesienia tej teorii w praktykę. Chodziłoby jej o taką wspólną, afektywną, polityczną wrażliwość, która przekraczałaby granice różnic, różnicy seksualnej, rasowej, społecznej czy światopoglądowej. Oczywiście to wszystko może brzmieć jak taka bajka, zwłaszcza kiedy patrzymy na to, w jaki sposób politycznie i ekonomicznie i społecznie wygląda dzisiejsza rzeczywistość. I Braidotti zdaje sobie sprawę z wynikających z takiej perspektywy minusów. Owe miejsca pomiędzy, jak na przykład poczekalnie czy właśnie jakieś środki transportu, nie zawsze fundują atmosferę podekscytowania podróżą. Inni nie zawsze szanują inność, którą przynosimy. Brak przynależności może być dla kogoś czymś interesującym, a dla kogoś innego może być piekłem. Może być piekłem na przykład dla uchodźców, którzy nie podróżują z własnej, gnanej ciekawością woli, ale uciekają przed wojną. I być może tacy ludzie marzą o kartezjańskim, solidnym domu, który może im zapewnić bezpieczeństwo. Przekładając politycznie te idee na praktykę, Braidotti mówi o integracji europejskiej jako o takiej przestrzeni, w której ta sprzyjającej kształtowaniu się podmiotowości nomadycznej. Niemniej zwraca też uwagę na to, że integracja europejska, tak samo jak może dawać szansę poszerzania horyzontów tożsamości, może też wywierać presję unifikacji. Pod hasłem wspólnota może kryć się etnocentryzm i inne rodzaje wykluczenia. O ile wspólnota europejska może stanowić obszar dla nomadycznych podróży, o tyle czasem wymusza tułaczkę uchodźcy. Europa, można powiedzieć, zdecydowanie stoi dzisiaj w obliczu kryzysu wartości związanych z integracją. Niemniej, jak pokazuje Magdalena Środa w książce, o której już wspomniałam, Obcy, inny, wykluczony, Europa nigdy tak naprawdę nie wyciągnęła porządnie lekcji z własnej przeszłości. Pozytywną cechą kultury europejskiej, na którą wskazuje Środa, jest zdolność do autokrytycyzmu i podważania własnych założeń i można powiedzieć, że jest to właśnie cecha, która jest też cechą charakterystyczną filozofii zachodniej, a przynajmniej powinna. I właśnie ta cecha, ta tendencja pozwoliła na sformułowanie praw człowieka, pozwoliła na oparcie polityki na prawach człowieka i to ona wywiera silną presję na rządzących, którzy postępując w inny sposób muszą się z tego postępowania tłumaczyć. Niemniej cechą negatywną, będącą niejako drugą stroną medalu, jest zjawisko, które Środa za Susan Buck-Morss nazywa wybiórczą ślepotą. Wybiórcza ślepota polega na tym, że na boku niejako światłych, humanistycznych idei dokonuje się przemoc, której nie dostrzegamy. I tak samo jak niewolnictwo kwitło w czasie, kiedy w Europie tworzyły się idee oświecenia, tak samo polowaniom na czarownice towarzyszyły idee nowoczesności. I w czasie, kiedy tworzyły się idee humanizmu, trwał ciągle kolonializm. Jak pokazała Hannah Arendt, faszyzm nie był jedynie ekscesem humanistycznej Europy, ale wpisywał się właśnie w bardzo silny nurt europejskiego imperializmu. W efekcie tragedii Holokaustu, ponieważ stało się to zbrodnią o tyle widoczną, że wydarzyła się w Europie, i nie rozumiejąc, jak mogło się to wydarzyć w dwudziestowiecznej Europie, wielu filozofów powojennych skupiło się właśnie na pracy nad etyką relacji pomiędzy podmiotem i innym i wówczas właśnie doszła do głosu silna krytyka myślenia dualistycznego jako tendencji powodującej separowanie, alienowanie jednego od drugiego.
I dobrym przykładem jest tutaj filozofia Emmanuela Levinasa, który winą za przemoc obarczył właśnie dualistyczną ontologię, chcąc ją zastąpić etyką spotkania między tożsamym i innym. I w tym przypadku wyjściem poza dualizm miało być wyjście poza ontologię w ogóle. Polegałoby to na tym, że inny, którego spotykamy, jest inny bezwzględnie. Nie pochodzi z tego wymiaru, nie pochodzi z wymiaru wojny, wymiaru ścierania się przeciwieństw. Zatem szacunek do niego nie miał się opierać na podobieństwie, ale właśnie na tym, że spotykamy absolutną inność. Koncepcja Levinasa z pewnością zawierała i zawiera w sobie nadal duży potencjał, szczególnie opisane przez niego idee odpowiedzialności i sprawiedliwości. Niemniej w jego przypadku także zadziałał ów mechanizm wybiórczej ślepoty, ponieważ jak opowiem więcej później, ze świata absolutnie innych Levinas wykluczył kobiety i zwierzęta, tak można powiedzieć. Kwestia wykluczenia kobiet z obszaru etyki innego w filozofii Levinasa została dobrze opisana w wielu już pracach feministycznych, między innymi przez Luce Irigaray. Dlatego ja bardziej chciałabym się zająć kwestią zwierząt jako tych innych, których ciągle nie dostrzegamy. Nawet jeśli widzimy, to nie umiemy sobie z tą innością poradzić. Inny, który jest sednem relacji etycznej w filozofii Levinasa, objawia się poprzez twarz. I twarz jest tutaj metaforą manifestacji, czy jak mówi Levinas, epifanii, nie tyle samej tożsamości, co właśnie tego wymiaru nieskończoności, absolutności, absolutnej inności. I przekazem tak objawiającej się inności w twarzy jest przekaz nie zabijaj. Zapytany w wywiadzie, czy zwierzęta mają twarz, Levinas niejako zbył swoich rozmówców stwierdzeniem, że to pytanie nie jest priorytetowe, ponieważ zwierzętom przypisujemy twarz poprzez analogię do twarzy człowieka. Nie trudno zatem wywnioskować, że jeśli zwierzęta nie posiadają własnej twarzy w rozumieniu Levinasa, czyli jakiejś manifestacji swojej inności, a jedynie ślad czy pozór twarzy człowieka, to apel nie zabijaj jest w ich przypadku jedynie echem apelu ludzkiego. Zatem można powiedzieć, że myślenie Levinasa o zwierzętach pozostaje w trybie takim antropocentrycznym, gdzie zwierzę jest jedynie metaforą tego, co nieludzkie, a czasami jedynie przestrzenią dla antropomorfizacji. Nie posiada własnej podmiotowości, nie posiada również statusu innego. W takiej etyce zabijanie i apel o niezabijanie dotyczy jedynie ludzi.
Podsumowując może tę pierwszą część warsztatu, moim celem było pokazanie, że utknięcie rozważań nad płcią, naturą, relacjami w dualizmie binarnych rozstrzygnięć stanowi dzisiaj jeden z istotniejszych problemów teoretycznych filozofii, jeden z trudniejszych, ale też, jak sądzę, z ciekawszych. Zapraszam więc do stawiania pytań, komentarzy, na które postaram się odpowiedzieć w kolejnym warsztacie. A ponadto opowiem również więcej o kwestii zwierząt, rozwijając wątek posthumanizmu, a także o kilku innych podejściach do krytyki dualizmu w obszarze feministycznej fenomenologii i nowego materializmu. Bardzo dziękuję.